Tutaj mąż mi przekopuje, a ja sobie wyrywam te różne chwasty, ziółka. O, z tego właśnie przy okazji, jak tutaj mamy dużo mniszka lekarskiego, ja sobie z tego robię gnojówkę. Ja to sobie wyrywam i sobie tutaj właśnie przykładam do tego wiadra. Później zalejemy wodą i po tygodniu będzie super gnojówka do podlewania roślin. Tutaj mam taką już moją wcześniejszą, taki płynny nawóz, ukorzeniacz w jednym. No, ale to muszę wykopać później te pory i przeło-, przesa-, przeło-, przesadzić je w inne miejsce, na tamtą grządkę. No tu w tamtym roku je tak posadziłam po prostu, bo nie miałam miejsca na tamtej. No i później tutaj resztę się przekopię i będziemy tutaj sadzić później. A jeszcze na, dam trochę obornika granulowanego i później będziemy tutaj sadzić pewnie ogórki, dynie.
Dobra, a ja muszę gdzieś te pory ulokować w inne miejsce, bo one tutaj biedulinki takie pójdą sobie do tamtych porów.
Mhm.
Pora na pora.
To takie małe sobie może darować chyba, nie? Czy nie?
Nie no, szkoda mi.
Poczekaj, tak na pewno podkopał.
No. Tak, żeby po prostu, bo ona jest twarda ta ziemia i ciężko ją... O, dobra. Zobacz, jaki piękny.
Mhm.
Widzisz?
To jeszcze tego może być, nie?
No, tego i tutaj malutki, no. Ja sobie tam na grządkę tamtą obok.
Czekaj, czekaj. Teraz.
Delikatnie. One były takie maleństwo, one miały dosłownie z trzy centymetry, jak je sadziłam się.
Mhm.
Zobacz, niektóre takie ładne już urosły, nie?
No. No to tutaj się zmieszczysz na szeroko szpadla, a ty na razie nie zostaną.
No. Tego jest jeszcze ten? Te malutkie, no.
Tego jeszcze? Ten, tak?
No. Ale pachnie.
No.
Panie sobie mógł wyjść do ogródka i ten. Swoje pory mieć, nie? Do zupy, dodać sałatki.
Tak.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
No, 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 no.
Ja nie wiem, czy tutaj jest ten, nie?
Tu jeszcze, no. To nie jest por.
To nie por?
Nie.
Por.
Tak, dobra. Tu jeszcze.
Czekaj. Z drugiej strony przejdę. Jakiś kamień. W mniszku się schował.
Tak, wśród mniszka.
Czekaj.
Taki ładny tu mamy.
Hmm. Dobra, to tyle. Resztę przesadzić sobie jutro, nie? Bo ja tu będę teraz kopał szpadlem.
Mam tyle uratowanych.
No.
Ładne, nie?
Mhm.
No. Później się jak przytnie ten stożek wzrostu, to wtedy idzie, idzie w korzeń, tutaj rozbudowuje się ładnie i wtedy właśnie ta biała część, ta biała część wtedy się rozrasta, a nie rośnie do góry tym, tymi zielonymi liśćmi. Tylko ja sobie zasadzę właśnie tam w grządce, poprzycinam je i one fajne będą tam sobie rosły.
Wyłączyłaś film? Nie wiem, jak tak z pamięcią tam będzie.
No, póki się nagrywa, to się nagrywa. Masz darmową siłownię na świeżym powietrzu.
Tak.
Opalisz się przy okazji.
Darmowa siłownia plus ga garbik w bonusie.
<laughs> Nie marudź. Ruch to zdrowie. Przecież były WF-ista.
Jak to żyła, garbik, fajeczka i na skocznie.
Były WF-ista nie może tak mówić, że ruch jest zły. <laughs>
Ruch jest bardzo dobry.
No, tylko wiesz, trzeba z umiarem wszystko, nie?
Tak. Gdzie mam wenę, to żonie pomagam. Wenę twórczą.
No. No, ja sama tam sobie mogę wykopać jakieś tam pojedyncze jakieś chwasty, ale przy, przy przekopaniu, no, z moim kręgosłupem.
No ale szpadlem już raczej, szpadlem raczej nie za bardzo.
O, zobaczcie, jak tam pięknie kwitnie czereśnia. Nie wiem, czy to będzie widać, ale normalnie już słyszałam właśnie dzisiaj, jak wyszłam na dwór do ogrodu, to takie bzyczenie. Tutaj nasza jabłonka też już ładnie puszcza listki, pierwsze pączki. Śliwa też. Tylko to one strasznie takie chorowite. One były tak zaniedbane przez te wszystkie lata, przez wcześniejszych właścicieli, że nie wiem, czy my to doprowadzimy w ogóle do, do y, normalności.
No choruje, nie?
No, poprzycinał mi mąż chyba rok temu y, na jesień. No i troszeczkę jakby widzę, że odżyła, ale jeszcze no jakieś takie różne choroby ma. Taka zdziczała była strasznie.
Mniszki na gnojówkę sobie posortujesz?
Tak, mniszki, tak, ja sobie mniszki daję do gnojówki, a resztę idzie na pryzmę.
Dobra.
Hmm. Piękne korzonki, nie? Można oczywiście sobie te korzonki wykorzystać w inny sposób. Można sobie je zmielić i, i proszek zrobić. No, tutaj sobie odkładam.
Od tyłu mnie filmujesz? I tak nie, nieatrakcyjnej strony?
Jak to nie? No ładną masz dupkę, no nie marudź.
Cenzura, bo przez YouTube'a nie przejdzie.
<laughs> Przecież nie jesteś tutaj na golasa.
Ja się krępuję.
<laughs> Nikt tego nie będzie tak oglądał, Michał.
Ja cię zarzucam mniszkami.
Nikt tego nie będzie oglądał pewnie. <laughs> Chociaż kto wie, przybywa subskrypcji. Dziękujemy za udostępnianie, za komentowanie.
Jasne, że dziękujemy.
No, mamy już ponad dwa tysiące subskrypcji. Może niedługo nakręcimy taki wywiad rzeka.
O nas, o nas.
<laughs> Opowiemy, jak to się w ogóle znaleźliśmy w tej głuszy, w tej dziczy. Odludziu, zadupiu, nie wiem jak to tam ludzie nazywają. Tam gdzie, no, kurierzy tak mówią, że matko jedyna, gdzie wy mieszkacie?
Tam gdzie bociany zawracają.
<laughs> Na drugim krańcu świata.
Nie chcą tutaj jeździć niektórzy.
Tak. No, kłóciliśmy się tutaj z niektórymi. Czy kłóciliśmy, no. Oni nie chcieli po prostu, zostawiali gdzieś tam nam w, w gminie yy, naszej.
W sklepie zaprzyjaźnionym.
Tak, i musieliśmy później odbierać przy okazji, jak jechaliśmy na zakupy, bo tutaj no nie chciało im się, nie opłacało im się marnować pół godziny w tą i z powrotem przez Drawieński Park, jeszcze jak nie było drogi.
Tak.
Teraz nam już następny asfalt nam już dali, może nie na całość, ale na praktycznie osiemdziesiąt procent, nie?
Dobra, kochanie, ja mam pauzę.
Dobra. Ja sobie tutaj ogarnę w miarę tak możliwości, na ile będę umiała. Zbita ta ziemia jest, nie? Bo jest tak sucho.
A.
No, ten już jest taki ładny, galanty.
Hmm, nie pomogę.
Pachnie, nie?
No.
Super. Ale one zupełnie w ogóle inny mają zapach niż te takie sklepowe.
Tak, tak, tak.
Marchewka, wszystko, no zupełnie inny, inny aromat. No i zdrowsze.
Też te maleństwo?
No też. Piękne.
No.
Mówię, że właśnie jak je poprzycinam, to one pójdą wtedy w tą, ten korzeń, białą część.
Okay.
No.
Ale to normalnie glina, zbite.
No. To co, idziemy sadzić teraz, czy potem posadzisz?
No, zaraz je posadzę, żeby one nie, nie zwiędły mi.
No. To może te najpierw zacznijmy sadzić i potem...
Jeszcze. Dobra, a, w te, a te później, nie?
Tak, to później, bo to nie, nie chcę są w ziemi, bo tu...
Dobra. To idziemy, te zakopiemy tam. Dobra. Teraz będziemy sadzić pora. Jasnota purpurowa też się rozsiała. Przez te mróweczki właśnie. Wszędzie są te mrówki. Ja je próbuję odstraszyć jakimiś tam y, naturalnymi sposobami. Boraksem, kawą z cynamonem.
A co, co straszyć?
Mrówki.
A.
No, a ja będę, o, idzie współpraca. Chyba wzdłuż i tu, nie, o, o, tak mniej więcej. Co dwadzieścia.
Tu?
No. Żeby już nie było za blisko obok tam, tamtych porów. Żeby miały szansę.
Hmm.
Dobra, tego zatrzyma.
No, muszę cisnąć, żeby tam powietrza nie było.
I kolejne dwie.
Tu? Gdzieś?
Tak, i tu jeszcze mnie.
Hmm. Hmm.
No nie, nie, Michał, żeby było równo. Za blisko jest tego, wiesz? Nie, o, no.
Tu?
Mhm.
No, jakiś kamień.
Tak? Nie.
Tu?
Mhm. Mhm.
Będzie chyba z dwadzieścia pięć stopni, albo jeszcze więcej.
Dzisiaj jest strasznie, bardzo ciepło.
A to już masz takie małe pory, dobra. To.
To już są takie malutkie, no?
Hmm.
Chyba że tutaj stąd rozdzielę, bo one za gęsto.
Nie, nie, już nie ten, nie zostaw. Posadź ty na razie poza ziemią.
Żeby nie ten. Dobra. Tyle udało się wykopać z naszych grządek, tych cennych chwastów, które pójdą właśnie na gnojówkę mniszkową. Teraz zalewam sobie wodą. Tutaj już sobie odlałam z beczki wodę. I teraz to będziemy sobie zalewać. Zamieszamy, przykryjemy lekko. Można takim właśnie, o, tak lekko, żeby był do, dostęp powietrza, ale żeby tutaj nie wchodziły różne robaki, ptaki, żeby nie się nie potopiły, czy jakieś inne zwierzątka. Albo siatką, albo siatką po prostu przykryć. No a teraz będę podlewać właśnie tamte pory, które przesadziłam. Właśnie mam taki nawóz płynny. Mam jeszcze starą gnojówkę z tamtego roku. Chyba była z pokrzyw, już jest na dnie. I sobie właśnie rozcieńczam. Biorę sobie takie jedno wiaderko litrowe na pięć litrów do konewki i sobie podlewam. Później można jeszcze raz podlać taką czystą już wodą, z deszcz, de, wodą deszczową. Zalałam już wodą, to jeszcze muszę uzupełnić tak mniej więcej do tej, do tej krawędzi. Tak, żeby mniej więcej było jedna część mniszka, dziesięć części wody. Jak macie większą beczkę, to wiadomo, no to proporcje będą trochę większe, więcej ilości wody potrzeba. No i to sobie zamieszam później, jak już zupełnie wodą, i zostawię na około tydzień. Tutaj właśnie na dworze będzie ciepło, ciepło, to nawet po pięciu dniach już będzie fajnie już gotowe. Jak się przestanie pienić, bo on się pewnie jutro czy pojutrze zacznie pienić i później po około tygodniu y, piana y, się jakby ustoi i wtedy już gnojówka będzie gotowa i wtedy ją rozcieńczać i podlewać. Ja teraz idę podlać właśnie tutaj tą gnojówką starą z pokrzyw, tutaj właśnie z tej beczki. Dolałam wody. I tutaj sobie jeszcze te pory, bo tutaj jest tak sucha ziemia. Te, które właśnie tutaj posadziliśmy, nowe, malutkie, żeby sobie tutaj ładnie rosły.
Później sobie jeszcze czystą wodą, taką deszczową, jeszcze sobie dodatkowo też jeszcze tutaj podleję, tylko tak teraz chcę, żeby one po prostu nie uschły tutaj w tej ziemi. Dzisiaj trochę słoneczko praży. Ziemia jest wysuszona właśnie, bo mówiliśmy, że nie padało już chyba z miesiąc, albo i dłużej, albo taki maleńki deszczyk jakiś, to po prostu nawet nic nie dało. Ta ziemia jest twarda jak, jak skała.